Cztery mecze trzeba w jednej serii wygrać, by JKH GKS Jastrzębie, KH Energa Toruń. Podanie do Embricha, ale przecięte przez Urbanowicza. Będzie okazja przed graczami z Jastrzębia. Słupek. Krążek odbity od Kamila Kalinowskiego, a teraz przejęty przez Pakole i gol! 1-0 dla KH Energa. Pierwszy strzał na bramkę Vilho Heikkinena i fiński golkiper kapituluje. Strata bardzo kosztowna. Przechwycony krążek przez Miko Matiego Pakole już w drugiej minucie i trzeciej sekundzie tego meczu. Fiodorows nieustępliwy. Przechwyt Worony. Zostawił krążek Fiodorowsowi, ten z powrotem do Worony. Worona z bliska starał się przepchnąć Heikkinena. Rozciętą miał wargę, przechwyt Jastrzębian. Zając broni Svensson, a potem jeszcze efektownie podbił kijem krążek i chwycił go w lewą dłoń. Szansa przed Torunianami i obok bramki Robert Arrak. Wykorzystał to Syty. Tyni Johansson mocno obok bramki. Tyni Johansson do Jaworskiego. Jaworski strzał Tyniego Johanssona. Nie, to nie był Tyni Johansson, to był Denis Fiodorow. Torunianie ciągle przy krążku. Henriksson, Henriksson, Vilho Heikkinen. Widział, w którą stronę leci ten krążek i był przygotowany właśnie na takie uderzenie. Teraz dwójką Torunianie, Syty i Worona, Syty, Syty, Worona, strzela, krążek podbity przez Heikkinen. Vilho Heikkinen i Anton Svensson na swoich posterunkach przyczajeni. Kogut na pamięć do Prokurata, stratą to się zakończyło, Zając, Nalewajka w ostatniej chwili. Zamek hokejowy ustawiony, Worona, Arrak i Embrich, to jest piątka Torunian. Szansa przed Torunianami, Kogut, Patryk Kogut, Kogut i Nalewajka. Jeszcze raz ta sytuacja Koguta, Nalewajka i Górny. Przepchnęli go Torunianie, nie ma spalonego. Świetna akcja, okazja, sprytnie to chciał zrobić. Ronkainen strata, okazja, Embrich strzela. Wygarnął krążek na moment przynajmniej Tyni Johansson, Kasperlik, Urbanowicz, Załamaj, broni Svensson. Hanukuru i Robert Arrak walczą o pierwszy krążek trzeciej tercji. Wciąż pod niebieską linią razem z Makelą. Makela jeszcze może pomierzyć i pomierzył dobrze. Torunianie dwójką przeciwko jednemu obrońcy. Maćkowski, Vilho Heikkinen. Znakomicie, Vilho Heikkinen. To jest bramkarz JKH GKS-u i fantastyczna interwencja. Samuel Petrasz. Bagin. Broni Anton Svensson. Zieliński. Broni Vilho Heikkinen.
Gol! Szukali, szukali i znaleźli wyrównującą bramkę Jastrzębianie. Mark Kalejnikowas. Mówiłem, że to nie jest dobry pomysł, by grać na utrzymanie tego skromniutkiego prowadzenia. Tu trzeba było atakować, trzeba było odpychać rywali od swojej bramki. Wygrane wznowienie. Kalejnikowas miał czas, miał miejsce, by przymierzyć. Pocelował w prawą stronę, patrząc z perspektywy bramkarza. Trochę mało statycznie ten zamek rozgrywany. Teraz Arak, Heikkinen wypuścił krążek, gol! Oleksij Worona! I 2-1 odzyskują prowadzenie Torunianie. I to ukraiński napastnik prowadzi ten pięcioosobowy korowód, który odbiera gratulacje od kolegów z drużyny. 2 minuty 52 sekundy przed końcem podstawowego czasu gry. Torunianie pokonują JKH GKS Jastrzębie. Mówię to już oficjalnie, bo kilkanaście sekund temu wybrzmiała ostatnia syrena tego spotkania. 8 gier potrzebowali gracze trenera Juhy Nurminena, by w końcu znaleźć sposób na pokonanie jastrzębskiej drużyny. Torunianie wygrywają dzisiaj na Tortorze z Jastrzębianami 2-1, ale w serii do 4 zwycięstw Jastrzębianie prowadzą z Torunianami 2-1. Za wspólnie spędzony czas dziękuję, Jakub Pieczatowski.